Cześć, z tej strony Edyta, Vegan TV Zakręcony Wege Obiad. Witaj na moim kanale, jeśli jesteś tu pierwszy raz. Tak jak mówiłam, mam na imię Edyta, jestem autorką dwóch książek o tematyce wegańskiej, wegańskiej kuchni polskiej oraz Owsianki 60 zaskakujących przepisów. Jestem też właścicielką wegańskiego roślinnego cateringu, dlatego że sama od kilkunastu lat jestem wege i robię to po prostu z pasji, z serca i dlatego, że kocham świat, kocham zwierzęta. Dzisiaj chciałam Ci pokazać taki bardzo prosty, szybki przepis na idealny deser na jesienne wieczory. Mam tutaj obrane dwa słodkie jabłka i jedną gruszkę. Będą to po prostu zapiekane owoce pod kruszonką, ale kruszonka nie będzie zwyczajna, bo będzie z mąki kokosowej. Przepis ten podpatrzyłam kiedyś u Natalii Gniadek, która jest dietetykiem klinicznym i wypowiadała się również w mojej książce Owsianki na temat właśnie owsianek. Link do książek znajdziesz pod filmem i oczywiście znajdziesz też tam link do mojej strony, gdzie możesz na przykład spróbować moich dań cateringowych. Tak jak mówiłam, mam tutaj dwa jabłka i jedną gruszkę. Oczywiście mogą być to same jabłka, same gruszki, ilość jest dowolna. Zacznę od kruszonki. Potrzebujemy tłuszczu. Jako weganka nie używam masła, z reguły w tych przepisach jest masło, ja użyję oleju kokosowego, ale jeśli na przykład masz wegańskie masło albo jakieś inne, to też go możesz użyć. To jest ekologiczny, pięknie pachnący kokosem, olej kokosowy oczywiście. Wezmę go 3 łyżki. Olej rozpuszczę na patelni. W międzyczasie pokroję w mniejsze kawałki moje jabłka i gruszki. Pokroiłam je w ćwiartki, a teraz pokroję je w takie cienkie plasterki, bo zależy mi też na tym, żeby jak najszybciej mój deser się zrobił. Ja sobie naszykowałam takie małe kokilki do zapiekania z firmy Staub. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to być może nie orientujesz się, że wszystkie rzeczy ze strony ballarini.pl, między innymi noże, których używam, patelnie, foremki do zapiekania, czy mnóstwo innych rzeczy, które możesz tam kupić na przykład w prezencie świątecznym, możesz kupić z moim kodem rabatowym z 10% zniżką. Wymieszam sobie te jabłka z gruszką. Można też dodać do tego żurawinę albo rodzynki. Mam rodzynki, więc dodam też kilka rodzynek. Naprawdę kroję te jabłka w takie 3-4 milimetrowe kawałki. Już widzę, że jest tego całkiem sporo. Mam słodkie jabłko i bardzo słodką gruszkę, dlatego też nie będę dawała dużej ilości substancji słodzącej do kruszonki. Ja mam ksylitol fiński i właśnie tego użyję. Ale oczywiście możesz użyć cukru, możesz użyć czegokolwiek innego. Idealnie byłoby dodać do nich cynamon, jeśli lubisz. Trochę je wymieszam. Tak jak mówiłam, dodam do moich owoców trochę cynamonu.
Tutaj mam patelnię z rozgrzanym olejem. Można użyć dowolnej mąki jaglanej. Podobno pyszne są z gryczaną, jeszcze nie jadłam. Ale ja użyję kokosowej. Zobaczymy, ile jej będzie potrzeba. Patelnia już jest wyłączona. Dałam 3 czubate łyżki, 2 łyżeczki na razie ksylitolu. I po prostu to wymieszam. Zobaczę, czy wystarczy. Zrobiło mi się coś w stylu bułki tartej, ale jeszcze mało. Czyli 3 łyżki to za mało. 5. Mąka kokosowa też jest taka dosyć słodka w smaku. Oczywiście, jeśli chcesz, możesz sprawdzić, czy to jest słodkie wystarczająco. Jeszcze dodam małą łyżeczkę ksylitolu, czyli 3 łyżeczki ksylitolu, 6 łyżek mąki kokosowej. Chodzi o to, żeby się zrobiły grudki z tej mąki w połączeniu z tłuszczem i słodkim ksylitolem. Wyszło już coś w tym stylu. Pamiętam, kiedy babcia robiła kruszonkę właśnie masło mieszając z mąką pszenną. No teraz robimy to w zdrowszej wersji. Jeszcze jedna łyżka poszła. I myślę, że taka kruszonka będzie idealna. Chociaż jeszcze mogłaby być gęściejsza. Jeszcze jedną łyżkę, taką małą. I do kruszonki też można dodać oczywiście cynamon. Straciłam rachubę, ale chyba mi wyszło 7 łyżek mąki kokosowej. Teraz będę nakładać owoce do foremek. Oczywiście można to zrobić do jednej dużej, ale to też jest fajne wyjście, jeśli na przykład mamy gości i chcemy podać każdemu w oddzielnym naczyniu. Miała być jeszcze żurawina do tego albo rodzynki. Może resztę zrobię z rodzynkami. Wsypię po prostu małą garść rodzynek. Rodzynki można na przykład jeszcze namoczyć w jakimś alkoholu. Z tej ilości będę miała 5 foremek, czyli tak naprawdę 5 porcji. Teraz wkładam je do piekarnika na 180 stopni i będę piekła do momentu, aż będą gotowe. To może trwać w zależności od piekarnika 25-30 minut. Moje deserki już gotowe, czyli tak naprawdę moje jabłka i gruszka zapiekane pod kruszonką kokosową. Pamiętaj jednak, żeby nie stawiać ich pod górną grzałką, żeby ci się nie spiekły za bardzo. Ja na chwilę ustawiłam je na górze, zajęłam się innymi rzeczami i mi się trochę przypiekły. Więc blachę ustaw po środku albo po prostu nie włączaj górnej grzałki. Piekły się one u mnie, ale mój piekarnik szybko piecze. Około 25 minut. Pięknie pachną. Muszę sobie to trzymać na takiej eleganckiej rękawiczce, żeby się nie poparzyć. Oczywiście najlepsze będą na ciepło. Można też się pokusić o zjedzenie ich z lodami.
W normalnych piekarnikach, jeśli na przykład będziesz piekła lub piekł w jakimś jednym naczyniu, może być tak, że będą potrzebowały 35-40 minut nawet. Pyszne i jakie słodkie. Jabłka i gruszki są mięciutkie, kruszonki jest całkiem sporo, więc jest czym się zajadać w jesienny, zimowy wieczór. Wszystkiego dobrego, będzie mi miło, jeśli dasz lajka, zostawisz swój komentarz, jak Ci się podoba przepis, albo na przykład jeśli już zrobisz taki pyszny deser. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, koniecznie zasubskrybuj go, żeby nie stracić żadnego z filmów. Będzie mi też miło, jeśli udostępnisz ten film, podasz go dalej, może ktoś jeszcze się zainspiruje. Do zobaczenia, cześć!